Multimedia Off. Program wspierania polskiego kina niezależnego, realizowany przez Multimedia Polska. Tworzymy programy telewizyjne. Organizujemy festiwale i przeglądy filmowe. Wspieramy twórców i ich produkcje. Multimedia Off. Program wspierania polskiego kina niezależnego, realizowany przez Multimedia Polska.
Pomysł filmu Homo father narodził się na początku 2005 roku, kiedy to w Polsce od kilku miesięcy prowadzone były różnego rodzaju parady równości, jakieś kampanie przeciwko homofobii. Stwierdziłem, że w sumie w Polsce nie powstał żaden film o homoseksualistach poruszający problem istnienia homoseksualizmu w Polsce, problem homoadopcji. I przy jednej z takich rozmów z Bodo Koxem i z Dawidem Antkowiakiem stwierdziłem, że fajnie byłoby zrobić film o gejach w polskiej rzeczywistości.
Postaram się być, ale nie wiem.
Ona ma wpaść na 17. Jakbyś mógł się postarać.
Dobrze, to jak się jeszcze raz postaram się zęby umyć.
No bardzo fajnie było.
Kiedy reżyser zaproponował mi rolę homoseksualisty w swoim filmie Homo father, uznałem to za wielkie wyzwanie. A z drugiej strony też obawa, czy sprostam temu wyzwaniu, ponieważ nie mam zbyt dużej wiedzy na temat homoseksualistów. Raczej w moim środowisku są sami heteroseksualiści. I wszystko, co robiłem w tym filmie, właściwie było intuicyjne lub podpatrzone w mediach czy na filmach o homoseksualistach. Cześć. Cześć. <clears throat> Jak tam w pracy?
Zmieniłem się.
Super, kochanie, cieszę się. Zrobię ci herbaty? Zrobię ci herbaty.
Słyszysz, co ja powiedziałem?
Z cukrem czy bez? Może z cukrem lepiej, bez, nie wiem, niezdrowo.
Co to jest za torba? Pomyślałem, że to fajne wyzwanie dla mnie, aktora amatora. Ucieszyłem się z tego. Chociaż oczywiście gdzieś tam obawa była. Piotrek mówił, że to ma być komedia, komediodramat w sumie, wiesz, ale taki ciepły dosyć, nie, film. Ale bałem się, że może być to jakoś tam przerysowane w pewien sposób przeze mnie, bo nie znam trochę tematu. Nie uciekam. Ja się chowam. <laughs> I tak będzie super.
Dobra, dobra, zróbmy przebitkę.
Myślę, że to jest najlepszy film Piotrka. Zdecydowanie najlepszy, najbardziej prawdziwy, najbardziej spontaniczny. Kręcił go po prostu, bo chciał nakręcić taki film, taki miał pomysł. To, co z tego filmu wyszło, myślę, że w jakiś sposób przerosło jego oczekiwania. I teraz cichutko.
Jedziemy.
I teraz cichutko. I teraz przytul mocno. Przytul mnie mocno.
Przytul mocno, mocno, mocno. Na ręce, na ręce, no, mocno.
Mocno mówię, to kręć to.
Mocno, gramy, gramy.
Już cię nigdy nie zostawię. Mama, to ty Nie, ona się wyrywa cały czas.
Amelka, no bo musisz, wiesz, musisz ją przytulić mocno, nie wiem. Kręciliśmy chronologicznie. To było chyba w marcu. Wiedziałem, że na bieżąco muszę dopisywać każde kolejne ujęcia. Nie było żadnej improwizacji, były po prostu sceny rozpisane. Wiadomo, że tam aktorzy od siebie też dodawali, jakby ugłaskiwali te role, starali się wcielić w nie i wiedzieli, że niektóre teksty lepiej zabrzmią wypowiedziane w ten sposób, a niektóre teksty trzeba całkowicie zmienić i to było na zasadzie konsultacji ze mną.
Poprawnie mówić?
No poprawnie wymawiać kluczowe słowa.
Jakie słowa?
No przecież wiesz.
Przy pisaniu scenariusza raczej starałem się zachować taką świeżość. Nie chciałem wchodzić w jakąś literaturę dla homoseksualistów, czy jakieś filmy o homoseksualistach z zagranicy. Chciałem opowiedzieć to po polsku, z pełną świeżością.
Gejowska, nie gejowska. Miłość to miłość. Jak będzie szczera, to dziecko będzie szczęśliwe. Bo nie ma nic gorszego niż wychowanie dzieci bez miłości. Powinieneś to wiedzieć.
Budując postacie, bazowałem na zwykłej rodzinie heteroseksualnej, bo obrałem sobie taki podział, żeby bardziej skontrastować ten problem w ich związku, gdzie jest mężczyzna, jest mężczyzną, pracoholikiem, kobieta, bardziej wrażliwa część tego związku jest kurą domową, która jest stłamszona przez tego mężczyznę, zamykana w domu i też tęskni do tego, żeby obnieść się ze swoją miłością, z tą miłością homoseksualną, na którą świat zewnętrzny nie jest gotowy jeszcze.
No cześć, skarbie.
I co dostałeś?
No jeszcze nie wiem, po pracy mam do niego zajrzeć.
Jak po pracy?
No właśnie dlatego dzwonię. Słuchaj, czy my możemy przełożyć solarium na sobotę?
Dobrze, to jest ważniejsze. Masz rację. Trzymam za ciebie kciuki.
No, papa.
A buziaczki?
W pracy jestem.
Buziaczki?
Bardzo dobrze, że ten film powstał, ponieważ mam wrażenie, Nie wiem, przynajmniej ja nie znam chyba żadnego filmu polskiego, który opowiadałby o związkach homoseksualnych i na dodatek jeszcze o wątku homoadopcji.
Zameczki takie. Zameczki nawet.
<laughs> Nie, nie może mówić akcja. W ciągu 3 czy 4 dni nakręciliśmy te 60% materiału, aż doszło do spotkania z dzieckiem, bo film opowiada o problemach homoadopcji w Polsce i w momencie, gdy pojawia się dziecko w tym związku, dziecko stanowi problem i tak samo było u nas. Gdy dziecko pojawiło się na planie, stanowiło bardzo duży problem, bo o ile pracuje się z aktorami, których można wykorzystywać przez 20 godzin nawet na dobę, tak z 3-letnim dzieckiem jest troszkę gorzej. 2-3 godziny to było za dużo dla dziecka, dlatego w pewnym momencie załamałem się psychicznie i nerwowo. Dziecko chciało jeść chipsy, spać, ale nie grać w filmie. I musieliśmy przesunąć zdjęcia o 3 miesiące. I jeszcze raz. Zamknij buzię i uszy. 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 I jeszcze raz, jeszcze raz, i ostatni raz. Amelia, popatrz na wujka, patrz jaki śmieszny wujek, zobacz, <laughs> hehe, patrzcie. Ej, zobacz, co robi wujek. Zrób tak jak wujek.
Zrób tak jak wujek, ostatni raz.
Puść drzwiczki, puść drzwiczki. Chodź. Puść drzwiczki, nie wolno. I 3 miesiące później spotkaliśmy się już z pełnym scenariuszem. Od samego początku najęliśmy operatora Jacka Hamota, który tym razem prowadził kamerę. I od samego początku te sceny, które już nakręciliśmy, kręciliśmy powtórnie. Dziecko było troszkę starsze, przećwiczone, miało wszystkie teksty i zagrało rewelacyjnie. Także film nakręciliśmy w ciągu 6 dni od początku do końca. Amelia.
Amelia? Amelia?
Amelia, tuś Amelia.
Amelia.
A coś tatuś.
To, że zaczęliśmy kręcić film po raz drugi, kilka miesięcy po tym, jak zrobiliśmy 60% materiału, wpłynęło bardzo pozytywnie na całą ekipę, na aktorów, którzy mieli już przećwiczone swoje teksty, którzy wiedzieli, co grają, wiedzieli, jak grają, mieli kilka miesięcy na przemyślenie tych ról i jeszcze uplastycznienie tych dialogów w ich ustach. Dlatego myślę, że dużo prościej było realizować powtórnie te 60% materiału. Z drugiej strony aktorzy, którzy nie są homoseksualistami, a grali bardzo odważne sceny kochanków w wannie, gdzie przytuleni do siebie myją sobie plecy nawzajem, musieli jeszcze raz kilka godzin spędzić w tej wannie, no to już tak troszkę z niesmakiem do tego podchodzili. Ale udało się, bo to są koledzy i myślę, że dla dobra filmu zgodzili się na te sceny i za drugim razem poszło to dużo łatwiej.
Słuchaj, ja ci już tyle razy mówiłem, ja nie chcę wracać do znajomości z przeszłości.
Bo tak.
Dobrze?
Bo ty masz znajomych. Masz pracę, masz kumpli w pracy, a ja siedzę jak ta p***a w domu. Czasem z matką się spotkam raz na ruski rok. Weź się postaw w mojej sytuacji.
Słuchaj, a czy ja ci bronię pracować?
Ja akurat miałem to szczęście, że moim filmowym partnerem jest mój prywatny, dobry kumpel. I myślę, że to, że się kumplujemy, pozwoliło nam na to, żeby mniej wstydzić siebie nawzajem. Heteroseksualni kumple, kiedy mają leżeć razem w łóżku, kiedy ja miałem leżeć na jego gołej klatce piersiowej, zwykle reagują zażenowaniem, zawstydzeniem. Jest to sytuacja mało komfortowa. Ale przez to, że się przyjaźnimy i lubimy i mamy poczucie humoru podobne, to było nam łatwiej grać te trudne sceny dla nas, czyli takie te zbliżeń. Podoba ci się?
Twój blowjob? Przecież wiem.
<laughs> Nie, durniu. <laughs> Ta sekretareczka.
Gabi, przestań.
No skąd mogę wiedzieć, czy mnie nie zdradzasz na boku z jakąś zdzirą?
Jaką zdzirą? Ty jesteś moją jedyną zdzirą.
Film, z tego co sobie przypominam, pierwszy właśnie taki poważny pokaz miał na festiwalu w Gdyni, ale o dziwo dostał się do konkursu kina niezależnego. I jakież było moje zdziwienie, kiedy dostał tam nagrodę specjalną jury.
Mam tutaj nagrodę dla pana Piotra za osiągnięcia i za film Homo father.
Dziękuję bardzo, naprawdę brak mi słów. Dziękuję. Po nagrodzie w Gdyni każdy film, który został w jakimś stopniu tam wyróżniony, brał udział w konkursie, który był jakby kontynuacją tego konkursu w Gdyni, w konkursie filmów niezależnych w telewizji publicznej. Ja też dostałem taką propozycję, że mój film będzie tam wyemitowany. W tym samym czasie zmienił się ustrój rządzący w Polsce i na stanowisku prezydenta pojawił się nowy prezydent. I jakoś od tego czasu dziwnie zaczęło się dziać z moim filmem, bo ten pokaz w telewizji publicznej nie wypalił. Film został wypchnięty. W Polsce zaczęło się dziać dużo, dużo złego, jeżeli chodzi o jakieś parady równości czy też wyjścia homoseksualistów na ulicę. Nie wiem, jakoś dziwnie przycichła cała sprawa z tym moim filmem, który porusza tak ważny temat, zarówno dla polskiej społeczności, jak i społeczności europejskiej, która chciałaby widzieć stanowisko Polski w Europie.
No co to ma niby znaczyć?
Kiedy mi powiesz?
Kiedy ty przestaniesz o tym mówić?
Mówię to, co mnie boli.
A mnie boli duży palec od tych włoskich butów! Czy ja ci o tym opowiadam?
Super, że porównujesz moje obawy o naszą przyszłość do swojego palucha. Dziękuję.
Mieliśmy pogróżki ze stron różnych homoseksualnych ugrupowań, którzy powiedzieli, że skoro osoba, która nie jest homoseksualistą, zabiera się za tematy tak homoseksualne, to raczej spłyci ten temat i nie opowie go dobrze. Ale cieszę się, że po projekcjach te głosy się ściszyły i głównie głosy uznania dobiegały po tym.
Najpierw szef chce mnie przelecieć, potem sekretarka, a teraz ty walisz mnie po rogach jak leśniczy jelenia!
I zapomniałeś tekstu!
Jesteśmy przyzwyczajeni, że te tematy są zwykle u nas kontrowersyjne i budzą niechęć, ale co się okazało bardzo szybko i co nas niezwykle ucieszyło, środowiska gejowskie odebrały ten film jako pierwszy prawdziwy polski film o homoseksualistach. Pierwszy film, który w tak uczciwy i bezkompromisowy sposób porusza tak kontrowersyjny w Polsce temat homoseksualizmu i homoadopcji.
Przecież to nam matka kupiła. Takie fajne.
Jest na tyle dobrze skonstruowany i myślę, że, chociaż nie powinien tego mówić, zagrany, że godzi i przeciwników, i zwolenników. Stwarza świetną sytuację do dialogu. Do takiego normalnego dialogu bez pięści, bez wyzwisk.
Jak go kochasz, to z nim porozmawiaj. Miłość nie znosi kompromisów. Chcecie być razem, to bądźcie, a jak nie, to dajcie sobie spokój. Głupie pedały.
Ja myślałem właśnie, że miłość to ciągłe kompromisy.
Nie, jeśli chodzi o dzieci.
Homoseksualizm dla ludzi, którzy powiedzmy nie siedzą w tym temacie, nie wiedzą za dużo, że to nie jest nic strasznego i że to są tacy sami ludzie jak my, tak samo kochają, wiesz, tak samo chcą mieć rodziny, dlatego był właśnie potrzebny, wiesz, żeby jakoś tam ludziom uświadomić, że to jest to samo, nie? Nie ma różnicy, bo jeżeli kogoś kochasz, to kogoś kochasz, nie dlatego, że jest, wiesz, różowy, żółty czy jakikolwiek, tylko go kochasz, bo jest taki akurat jaki jest, nie?
Akcja.
I za to właśnie cię kocham.
Za kanapki?
<laughs> Nie, za ten twój ptasi móżdżek. Film ma dosyć prosty przekaz, ale myślę, że trafia do ludzi, do ich serca po prostu, nie?
Najpierw dobre.
No pokieruję tym biurem. Kami, wariacie. Na razie na próbę, nie? No ale dobre i to na początek.
No i?
Film Homo father jest komediodramatem, który ma zarówno bardzo dramatyczne sceny, jak i sceny praktycznie parodystyczne. Jest kilka scen parodiujących sceny miłosne w różnych filmach. Jest też kilka odwołań do innych filmów, ale założeniem filmu było troszkę rozładowanie napięcia, jakie niosło ze sobą opowiadanie tak poważnego tematu, jakim jest homoadopcja, homofobia w Polsce. I dlatego postanowiłem ten film zrobić troszkę na taką lżejszą nutę, żeby ten temat, który już jest ciężki, nie przerzucić w taką ciemną stronę, żeby nie opowiedzieć go tak poważnie, że on straci tą swoją powagę. Chciałem go opowiedzieć w sposób lekki, żeby te poważne tematy wypłynęły dopiero po seansie, we wnętrzach widzów, żeby oni sobie sami odpowiadali na pytania, które ja tam zadaję.
Poradzimy sobie. Bo mamy siebie.
Gabi, jak się obudzi.
Nie obudzi się.
A wy co?
No.
Dzięki temu, że powtarzaliśmy zdjęcia po pół roku, myślę, że za drugim razem podeszliśmy do tego filmu o wiele bardziej świadomie i to jest plus tego filmu. Robert, nie kłóćmy się już. Nie kłóćmy się.
Jak się rozmawia ze znajomymi, młodymi ludźmi, to jakby tego problemu nie ma. Geje są coraz bardziej widoczni na naszych ulicach. Coraz bardziej się afiszują na różne sposoby. Fajnie by było, gdyby takie filmy powstawały jako coś normalnego, jako taka normalna część kinematografii polskiej. Wiem, że się nią zaopiekujesz, wiem, że ją pokochasz. Już nie mam pieniędzy. Na karcie.
Wiele lekcji wyciągnąłem z tego czasu i cieszę się, że doszło do spotkania naszej czwórki, czyli mnie, Dawida, reżysera i operatora Jacka. To był bardzo twórczy i obiecujący okres i myślę, że on zaprocentuje w przyszłości. Myślę, że zrobiliśmy rzecz bardzo ważną w polskim kinie niezależnym, ponieważ jest to chyba pierwsza produkcja poruszająca ten temat. I cieszę się i jestem wdzięczny reżyserowi, że zaprosił mnie do tej produkcji.
Kino niezależne, myślę, zawsze miało jakiś taki pazur, który rozdzierał te takie tematy, o których kino profesjonalne nie chciało mówić. Postanowiłem swoim filmem Homo father poruszyć taki temat. No ale widzę, że ponad rok czasu minął od premiery tego filmu i raczej nic się z tym filmem w Polsce dalej nie potoczy. Natomiast z drugiej strony filmem interesują się zagraniczni dystrybutorzy, którzy chcieliby ten film udostępnić szerokiej publiczności. Dlatego nie wiem, czy polskie kino takie drażniące nie będzie bardziej lubiane za granicą, gdzie będzie opowiadało o tej ciemnej stronie Polski i obcokrajowcy będą mogli podglądać tą ciemną stronę Polski, oglądając filmy zakazane w Polsce.
Czego ty się boisz, człowieczku? To są tylko ludzie.
Zamknij się.
Bo co? Pierwszy raz suka ugryzła pana w czułe miejsce, tak? Nie boję się ciebie, Robert, rozumiesz? Bo ja w przeciwieństwie do ciebie mam godność. A ty zachowujesz się jak kundelek. Za każdym razem podwijasz ogon, kiedy ludzie na ciebie patrzą.
Zamknij się, mówiłem.
Ludzie, którzy poszukują nawet używając elektronicznych kamer, poszukują jednak elementów kina, elementów tego, na czym w gruncie rzeczy ja się wychowałem i na czym zbudowałem jakby moją pasję i mój życiowy zawód. To jeśli jest szansa coś powiedzieć mniej oble, mniej nijako, a jeśli twórcy jeszcze do tego mają swój własny punkt widzenia, swój charakter i co tu dużo ukrywać, inteligencję, to z tego spotkania, bez względu na to, czy wyjdzie dobry film, czy nagrodzony film, czy nienagrodzony film, coś zawsze dla obu stron wynika. A ja czuję, że ty masz silne barki.
Patrząc teraz po reakcjach ludzi, bo film był pokazywany nawet w Los Angeles, w Berlinie i w ogóle jeszcze w kilku innych polskich miastach, wydaje mi się, że to jest dobry film. Ludziom się podobał i mówili, że wiesz, no, że fajnie, że coś takiego powstało w Polsce, w kraju, który jest taki troszeczkę zaściankowy, jeżeli chodzi o ten temat. Chciałem ci powiedzieć, że boję się tu być, bo boję się nas. Mam w dupie to, co myślą ludzie. A nie dlatego, że nie zależy mi na ich opinii, tylko dlatego, że zależy mi na tobie, Gabi, rozumiesz?
Rzeczy, które mają jakąś wartość, są najpierw doceniane za granicą, a dopiero w rodzimych stronach i jest to smutne. Ja myślę, że ten film jest, może nie jest doskonały, ale na pewno ma jakąś wartość i powinien być dystrybuowany i puszczany w telewizji polskiej. No ale niestety żyjemy teraz w takiej rzeczywistości politycznej, że te tematy się po prostu omija albo się na nie pluje. Na szczęście reszta Europy na zachód już dawno ma czasy tej fałszywej postawy za sobą i dla nich jest normalne, że jak jest dobry film, no to jest wydawany na DVD albo puszczany w kinach i nieważne, czy jest to film o matce Teresie, czy o dwóch facetach, którzy chcą mieć dziecko.